Trzeba, zostaw się suba.
Dobra, Jaca, pierwsze pytanie.
A
Skąd masz tatuaż?
z wojska.
A jaki to jest?
Nie topesz.
Dobra. Drugie pytanie. Albo pokażesz?
No po co będę pokazywał? Widzisz?
Dobra, drugie pytanie, Jaca. Gdzie chodziłeś do szkoły?
Do Drawska.
A konkretnie?
To było zawodówki.
A jakiej?
Zawodowej. <laughs>
Dobra. Kolejne pytanie. Jako kto pracowałeś i gdzie pracowałeś?
Wcześniej pracowałem w spółkach wodnych. Później pracowałem w stoczni, monterów ciągów okrętowych. Co jeszcze?
Dobra, kolejne pytanie. Jak trafiłeś do Torunia?
W delegację z Warszawy.
A po co tak konkretnie?
Malowanie mostu nowego.
Dobra, kolejne pytanie, Jaca. Jaki jest twój rekord picia wódki?
Teraz już nie ma rekordu.
A jaki był?
jedenaście butelek, bo dwanaście.
Dobra. Szóste pytanie. Czy miałeś jakiś kiedyś wypadek?
Miałem.
A jaki?
Maluchem. Bym stracił kurwa życie.
Uuu.
Bo się zbiornik paliwa otworzył. I łapa bym przygniotła.
Dobra, kolejne pytanie. Kiedy Jaca masz rodzinę?
dziewiątego czerwca. I to kurwa każdy wie.
Ósme pytanie. Skąd pochodzili twoi rodzice?
Moją babcię kiedyś na Syberię wywieźli. Stamtąd pochodzi. A ojciec pochodzi z... za Toruniem. Z pałacu.
Uuu. Dobra, kolejne...
Gorzów Wielkopolskich. Znaczy w tym.
Kolejne...
W Goląbiu.
Dobra, kolejne pytanie. Czy trenowałeś jakieś sztuki walki, boks czy coś?
Trenowałem boks.
Ile?
Mało. Do wypadku. Jak była trener zginął w wypadku, to już przestałem chodzić.
A. I ostatnie pytanie. Skąd się wziął pomysł na kobrę?
A nie wiem. Tak mi się wyszło z głowy.
A pokazałbyś?
Ni chuja.
Dobra. Na dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji wchodzi historia z Wietnamu wojska Jacy.
O co ci chodzi? O, o, tak, tak.